My ze zdumieniem słuchamy dyskusji, prawda, czy istnieje narodowość śląska, czy nie istnieje narodowość śląska. Narodowość istnieje albo nie, natomiast to nie zależy od decyzji urzędów, nie zależy od decyzji sądów, prawda? Tak samo problem, w jakim wieku, w jakim języku uczyć dzieci. Według prawicy to rodzice o tym decydują i mogą uczyć dzieci po polsku, śląsku, chińsku, niemiecku, szwedzku, prawda? I to państwa nie powinno w ogóle interesować. Także, powtarzam, dziwne problemy stwarza nasze państwo, ten etatyzm stwarza dziwne problemy i chciałbym, żebyśmy żyli w normalnym kraju, w którym państwo się nie wtrąca.
Jaki jest pana stosunek do działań Ruchu Autonomii Śląska, żeby ten teren został...
to znaczy, To jest szczególna sytuacja. Ja jestem zwolennikiem autonomii dla wszystkich ziem Polski. Nie zależy, czy to jest Śląsk, czy Wielkopolska, czy Mazowsze, prawda, czy Kujawy. Żeby to jasno powiedzieć. Ruch Autonomii Śląska wyrósł z poczucia straszliwej krzywdy, bo Ślązacy mieli obiecaną autonomię i rząd pewnego wybitnego socjalisty Józefa Piłsudskiego złamał te postanowienia, prawda? I poza tym Ślązaków wtedy bardzo źle traktowano, ich wielkiego przywódcę, największego polityka Polski okresu międzywojennego, Wojciecha Korfantego, wsadzono przecież do Berezy, tępiono to wszystko, no i Ślązacy mają to poczucie krzywdy wyjątkowej. I dlatego ten ruch jest niebezpieczny, bo na tym poczuciu krzywdy może za daleko odejść w drugą stronę. Ale to trzeba oswoić. Trzeba Ślązakom dać tę autonomię i tylko pilnować, żeby to nie poszło za daleko, bo w przeciwnym razie nastroje będą się zaostrzały.
My tu na Śląsku doświadczyliśmy kiedyś czegoś takiego jak statutu organicznego, który Rzeczypospolita nam nadała, zanim w ogóle jakikolwiek kawałek Śląska należał do niej. Myśmy uwierzyliśmy, nie? Myśmy uwierzyliśmy, że Rzeczpospolita jest krajem poważnym i Rzeczpospolita posłała nam tak krótką ustawę, króciutką, to jest tylko po jednej stronie. Po jednej stronie, nie? I w tej ustawie ostatni punkt to jest, jak się będziemy rozliczali z podatków. To znaczy województwo śląskie. A przedostatni jest taki. Ustawa niniejsza wchodzi w życie z dniem objęcia województwa. Niniejsza ustawa nie podlega zmianom bez zgody Sejmu Śląskiego. Ja panu zostawię to, tu już wszystkim swoim znajomym zostawiam, żeby widzieć, jak powinna być W państwie prawa rozstrzygana ustawa. Gdy tą ustawę próbowano ograniczyć w latach 30. ubiegłego wieku, to Konstanty Wolny, marszałek Sejmu Śląskiego, powiedział coś takiego, że gdyby dla chwilowych, dla jakichś korzyści Rzeczypospolita i Sejm, rząd Rzeczypospolitej i Sejm próbował ograniczyć tą ustawę, to sprostytuowałby się. Ten stan istnieje do dnia dzisiejszego i my tu na Śląsku czujemy się pod okupacją komunistycznego państwa polskiego, bo to komuniści dali, i uważamy, że to państwo istnieje nadal, ponieważ nadal istnieją dekrety Bieruta. Czy pan, gdyby pańska partia wygrała, zwróciłby, a właściwie tak, anulował dekrety Bieruta?
No, ja jestem akurat prezesem Stowarzyszenia Poszkodowanych Mieszczan Warszawskich, którym poodbierano wszystko na mocy dekretu Bieruta również.
No tak.
<laughs> Również. Także oczywiście jestem za restytucją tego wszystkiego. Natomiast powiedzmy jasno, Polska w 1926 roku wpadła w łapki szajki socjalistów spod znaku Józefa Piłsudskiego. No i tutaj przyszedł na Śląsku, ja pamiętam, wojewoda Grażyński, który w efekcie tego Wojciech Korfanty, na którego pod jego pomnikiem składam kwiaty, ile tam razem jest okazja, wpakowano do kryminału. Sejm Śląski rozwiązano, rozpędzono i tyle. My zresztą nie chcemy robić żadnych for dla Śląska. Wszystkie ziemie polskie powinny dostać autonomię. Z tym, że od razu muszę panu powiedzieć, że jeżeli pan Gorzelik sobie wyobraża, że prawo śląskie będzie miało pierwszeństwo przed polskim, to nie. Tak dobrze to już nie będzie, że nie wiem, czy dobrze, bo władza centralna nada ogromną autonomię poszczególnym ziemiom polskim, ale będzie pilnowała, żeby poszczególne władze, na przykład Śląska czy Wielkopolski, nie wyzyskiwały swoich własnych obywateli, bo to bywa i tak, że one próbują to wyzyskiwać, także będziemy tego pilnowali. My się nie boimy autonomii. Jeżeli pan był w Monachium kiedyś na Oktoberfest, prawda, to pan pojedzie i widzi pan, gdzie państwo na ulicach, to się widzi 500 flag bawarskich i może jedną niemiecką, która moim zdaniem razi kolorystycznie w tym pięknym biało-błękitnym, prawda, tonacji i nikomu to nie przeszkadza, prawda, że Bawaria ma de facto autonomię, że jest to samodzielny Freistaat Bayern. No, nikomu to nie przeszkadza.
To może pan powiedzieć.
A kto, panie prezesie, rozkręca dzisiaj, teraz wojnę na Ukrainie?
Kto pan?
A to jest właśnie bardzo pytanie.
Opowiada pan bezsensowne rzeczy, panie prezesie.
Otóż wiemy, i to też wiadomo z wypowiedzi pani Wiktorii Nuland, Że Amerykanie wydali 5 miliardów na zdestabilizowanie sytuacji na Ukrainie.
Czyli to, co dzieje się na wschodniej Ukrainie, to jest wszystko sterowane przez Amerykanów?
To jest agresja amerykańska. To jest agresja. Nie, na wschodniej nie, absolutnie. Na wschodniej Ukrainie sytuacja jest zupełnie inna. Pamiętacie Państwo rok 1919-20, jak były powstania śląskie, prawda? Były powstania śląskie i Polska nielegalnie całkowicie tym powstańcom śląskim pomagała. I dokładnie to samo robi Rosja. Jest tam powstanie prorosyjskie tutaj i ona swoim ludziom pomaga. Nawet proporcja Rosjan w Donbasie jest mniej więcej taka sama jak proporcja Polaków na Śląsku. Jest to analogia jest całkowita.
No nie. No panie prezydencie, no jeśli są pewne międzynarodowe porozumienia dobrowolnie zawarte przez Rosję, nikt jej nie narzucał.
Analogia jest całkowita, oczywiście. A tak.
Ona dobrowolnie zawarła Kartę Narodów Zjednoczonych, dobrowolnie podpisała porozumienia OBWE, dobrowolnie podpisała porozumienie budapesztańskie, dobrowolnie podpisała porozumienie z Ukrainą o suwerenności i współpracy i wszystkie te porozumienia Rosja złamała.
Nie, złamała. Rosja złamała Budapeszteńskie, tak. Tak, i to złamała. Tak.
Wszystkie te porozumienia złamała, prawda?
No, Polska podpisała pokój z Niemcami i też nielegalnie wspierała powstańców.
No przepraszam. No więc kto tu jest agresorem, wie pan?
Ale jeszcze raz mówię,
I pan raptem mówi, że jakieś Stany Zjednoczone tutaj są.
Polska podpisała porozumienie po I wojnie światowej i też nielegalnie wspierała powstańców śląskich, prawda? Dokładnie tak samo.
Panowie, czy